O, <laughs> jak tamten... <laughs> Jak tamten ucieka, ja pierdzielę! Cześć, witajcie, Paściak z tej strony, a to kolejny odcinek z Ghost of Tsushima, z ducha Tsushimy, moi drodzy. Witam wszystkich serdecznie. Witam was po live streamie, który też miał premierę na, na YouTubie już jakiś czas temu, srogi czas temu. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku, w którym będziemy poruszać się dalej, jeśli chodzi o, o fabułę definitywnie i, i w tym kierunku będziemy sobie szli. Któż to? O!
Pokaż, na co cię stać!
Witam, taka rozgrzeweczka na, na dzień dobry. Moi drodzy, ja też już e, chwileczkę sobie pograłem z tego tytułu, że, e, że po prostu bałem się, że, że będę troszeczkę nierozgrzany, jeśli chodzi o rozgrywkę, więc e, pomyślałem sobie, że dobrym pomysłem będzie się rozgrzać i rozpocząć sobie rozgrywkę troszeczkę wcześniej. Czemu się powtarzam do cholery? Okej. Okej. Chodzi o to, że rozgrywkę sobie rozpocząłem troszeczkę wcześniej, z tego tytułu, żeby po prostu was nie zanudzić tym, że lamię, że, że jestem pokonywany przez jakichś Cześćków. Tam uciekłeś? To chyba to jest ten. Nikogo innego chyba nie ma, przynajmniej nie widzę na razie. Mm, słuchajcie, no już chwilę nie grałem w Tsushimę, tak szczerze powiedziawszy, niedużo przed tym jak, jak wy dostaliście tego live streama na YouTubie, to ja tego live streama miałem i to był ostatni raz, kiedy grałem w Tsushimę. Myślę, że jeżeli powiem, że to było przeszło miesiąc temu, to w ogóle nie skłamię. Tak czy owak wróciłem, słuchajcie, z, z podwojoną siłą. Jeszcze zanim dobrze zaczniemy, chciałem powiedzieć, że jeżeli podobają Ci się moje produkcje, zostaw suba na dole. I tak samo możesz zostawić lajka, jeżeli podoba Ci się seria z Ghost of Tsushima. Jak zostawisz u mnie suba, będą pojawiać Ci się powiadomienia a propos nowych przesłanych treści ode mnie, co może Ci się przydać w sytuacji, kiedy będziesz ciekaw na przykład serii z takiej Tsushimy albo z serii z Asasyna, którą prowadzę aktualnie. Powiem szczerze, że dla mnie to jest też duże wsparcie, jeśli widzę, że, że jest Was coraz więcej tutaj u mnie na kanale, także tak jak mówię, jeżeli Wam się podobają moje produkcje, możecie zostawić suba. E, tak teraz witam Was e, jeszcze raz, e, po raz ostatni już obiecuję, <laughs> w, w Tsushimie. Chcę się dostać tam, żeby dostać się do trapera, ale z tego co widzę nie jest mi to dane. A, no okej, srać to. Słuchajcie, idziemy do e, Yarikawy, jeśli dobrze pamiętam. Tak, twierdza Yarikawa. Tam jest traper, więc tam sobie pójdziemy i tak samo pójdziemy do płatnerki albo do zbrojmistrza. Obczaić sobie te, te rzeczy, które mi się świecą. Moi drodzy, dzisiaj będziemy chyba to oblężenie całe odpierać, tak mi się przynajmniej zdaje.
Wzmocniła twój pancerz.
Mhm, dobrze. Zbiora, zbroja tego. O Jezu, jaka czapka. Ale właśnie chciałem sobie ten pancerz ulepszyć ogólnie, z tego względu, że jest on fajny i ciekawy. A może być jeszcze lepszy, więc, więc czemu w sumie nie? Zwiększa całkowity czas koncentracji.
No to dobrze, to zrobimy sobie tak, żeby tego ulepszyć i, i żeby ten...
Solidna ochrona.
O Jezu, zapasów mi brakuje. A tutaj? Co tu mamy? Szczerze mówiąc, nie pamiętam, skąd mam tą zbroję tutaj. Tak całkowicie poważnie wam powiem.
Twoim wrogom się to nie spodoba.
O, kapelusz mamy!
Ach, to nie wystarczy, żeby dokonać ulepszeń.
What?
Do zobaczenia.
Ej! Patrzcie, jaki mam kapelutek. Ja nawet nie... What? To chyba za pokonanie tego ostatniego ziomeczka dostaliśmy, tak mi się coś zdaje. Ale fajna, ten czarny na końcu jest najlepszy. Więc sobie go zaraz... Ten, ten sobie kapelusz na razie zostawimy. Ja w ogóle zauważyłem, że co... Ym, ym, kapelusz Kenseia, może mamy ten pierwszy. Fechmistrza to nie. Ym, ja zauważyłem, że co odcinek w ogóle troszeczkę zmieniam ten, ym, ten, ten strój, no ale to się nic chyba nie dzieje, nie? Wydaje mi się, że nie będziemy płakać z tego tytułu. A wprost odwrotnie, strój sobie chciałem zmienić dokładnie. Na jakiś taki... Co miałem, był chyba spoko, ten. Myślę, że jest całkiem fajny. Jakieś pelerynka mam z tyłu? Teraz mamy jakiś szalik. Niech będzie. E, słuchajcie, tu mamy misję, ale zdaje mi się, że teraz będziemy mieć wszystko poblokowane, bo nie będziemy mieć zasobów. To nic, udajemy się na misję główną w takim razie, moi drodzy.
Panie Sakai, wróciłeś.
Witam, Taka.
Tako. Yarikawa ma szansę na zwycięstwo dzięki naszym staraniom. Możesz być dumny.
Jestem, mój panie, ale Mongołowie robią się niespokojni.
Pokazaliśmy im, że Yarikawa się nie ugnie. Teraz chcą nam odpłacić.
Zaatakują tej nocy?
Wątpię. Chcą nas przetrzymać i zaatakować jutro. Będziemy wycieńczeni. Odpocznij, póki możesz.
Duch Yarikawy.
Byłbym zapomniał. Yuna jest w warowni. Chcę się z tobą widzieć.
Dziękuję, tato.
Okej, zaraz porozmawiamy z Yuną. Sobie nalałem tylko wody przez ten czas. Ej, pijcie wodę, właśnie, to jest apel do was, moi drodzy. Wiecie, że podczas, nie wiem, czterdziestominutowego nagrania filmu, jeżeli był, piłbym dwie szklanki wody i takich filmów nagrywałbym, załóżmy, em, przez cały dzień pięć. To jest, no, ile siedzicie przed kompem na co dzień? pięć nagranych filmów po czterdzieści minut, powiedzmy, że to jest plus minus cztery godziny na mnie całe. Em, wyobraźcie sobie sytuację, że przez te, cały ten czas pijecie w tych czterdziestu minutach dwie szklanki wody. To jest całe nic, bo to ile to jest wypić szklankę wody, nie? Taka szklanka ma dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Dla prostszego wytłumaczenia ta szklanka powiedzmy, że ma dwieście pięćdziesiąt. Przy jednym odcinku piłem pół litra wody. Na cztery takie odcinki piłbym dwa litry wody, czyli większą częścią takiego dziennego zapotrzebowania na wodę dla, dla faceta. Yy, dla kobiet jest troszkę mniejszy. To chyba wtedy jest taki limit dla kobiet, który... Znaczy limit. Limitu nie ma generalnie, ale sky is the limit. Ale generalnie pijcie wodę, serio. To jest mało, mało to trzeba yy, od człowieka, żeby, żeby taką, taką wodę pić, a, a można sobie naprawdę życie poprawić, bo, bo człowiek jest zdrowszy, lepiej się czuje, taki zażywiony i wszystko. Dobra, Yuna na mnie czeka, ja pieprzę o wodzie. Chociaż na takie rozmowy zawsze warto chwilę poświęcić. Mm, warownia, chyba u góry? Takie odnoszę wrażenie. O, to, to u samej góry jest. Tam na balkoniku. Dobra, idziemy do niej.
Panie Sakai.
Aha. Kim jesteś?
Przygotowania do obrony idą sprawnie.
Daikoku opowiedział mi o czynach ducha. Dziękuję. Ale nie zmienię zdania o twym wuju.
Nie o to chodzi. Samurajów wycięto w pień. Potrzebujemy was.
Potrzebujesz mięsa armatniego.
Ludzie Yarikawy znani są z odwagi i umiejętności. To tego nam właśnie trzeba.
Przemyślę to.
Ujimasa. Ujimasa to jest ten, ten szogun, który tutaj dowodzi, ale z tego co pamiętam, on ma problem albo do naszego wuja, albo ogólnie do samurajów. Już teraz nie jestem pewny do końca. Kuźwa, to było przecież miesiąc temu.
Nie śpisz.
Zabili samurajów. Jakie szanse ma zgraja rolników?
Musimy spróbować.
Chyba potrzebujesz tego bardziej ode mnie. Kenji spędził resztę dnia w jednym sandale. <laughs>
Obrzydlistwo.
Moja matka ją kochała. Piła ją, jakby to była woda. Złościła się, gdy zabrakło. Krzyczała: gdzie moja herbata?
To była surowa kobieta.
Złamała rękę tace, miał sześć lat. Zabrałam go. Uciekliśmy jak najdalej. Podobno znaleźli ją miesiąc później. Leżała na ulicy.
To odważne, tak bronić swego brata. Czasem jedynym wyjściem jest odejść i zacząć na nowo.
Juna!
Jin, to już czas.
Dobra.
Zaczynają atak. Oj, na pewno nie. Oj, oj, Jin.
Cokolwiek się stanie, nie poddamy się.
A nie, nie jesteś nawalony. A tyle wypiliście? Przecież mówiła o herbacie. Wątpię, że to był ten. Nie było wino chyba żadne.
Jin! Juna! Mongołowie! Chodźmy!
Spokojnie, jesteśmy.
Jak blisko?
Główna brama! Jeśli przejdą...
Powstrzymamy!
Mm, damy radę, pewnie. Wcześniej nie było... Nie było mnie tutaj.
Ratuj nas! Tato!
Oczywiście, że tak.
Zbierz niezdolnych do walki w warowni!
O kuźwa, trafiła mnie ta strzała.
Przebiją się przez bramę!
Utrzymać pozycję!
Niech próbują.
Niech zginie każdy Mongol, który przekroczy mury! Nie dać im wejść!
Łucznicy! Wyrżnąć ich!
Nie ma. Swoją drogą nie wiedziałem, że tu można takie obszarowe... Patrzcie to. Haha. Okej. Na tych ogromnych golemów dużych. Ło. Auć, auć, auć. Na tych golemów ten silny atak przełamujący to jest właśnie taki... Chciałem powiedzieć piruet. Nie piruet, a właśnie... Dobra. Ciebie to tylko to będzie działać z tego co widzę. Na razie. No, cholero ty. Tutaj tak chciałem. Bum. Muszę się nauczyć bardziej tego, ale i tak nie jest źle w ogóle, powiem wam szczerze. Wow! Gnoju ty! O, powiem wam szczerze, nie spodziewałem się, że tak będzie boleć. Bum. No. Kurde, sporo was tutaj. Uuu. No, kolejny leży. Leżeć.
Przebijają kolejną bramę!
Chodźcie od...
Wojownicy Jarikawy!
Je...
Utrzymać pozycję!
A, w innym miejscu.
Juno, za mną!
Szlak by to. Sporo was. Zaraz sobie poradzimy.
Przegonić ich!
Na razie.
Utrzymać bramę!
Więcej was matka nie miała, gnoje. Ło. Te ze zwykłym mieczem pajace są banalne do pokonania. Kurde, co ty masz tarczę, czy ty masz ten, ten? Tarczę chyba. Prawda małą, ale tarczę.
A ty? W której jesteś stronie? Cholera jasna.
Nie wpuszczać ich do miasta! Łucznicy! Powstrzymać ich!
Dobra, bang. Bang. Tutaj widzę gościa z tarczą. Najpierw to. Kuźwa mać, no! Bo ty masz ten, tarczę. Ja myślałem, że to jest tego. Dzida albo jakiś, jakaś halabarda, to tarcza była. Auć. Dobra. No, czemu się nie uleczysz? Okej. Leżeć. Coś jeszcze? Tu widzę gości. O Jezu, w cholerę was tu widzę. Tu w tą stronę chciałem. Leżeć. Tyle? <laughs> Haha, łatwo. Nie łatwo, ale niech będzie.
Wycofują się.
Ledwie ich drasnęliśmy. Co oni robią?
Próbują nas wywabić?
Nie. Powstrzymuj ich jak najdłużej i cofnij się do twierdzy. Zajmę się bronią oblężniczą.
Pomogę ci.
Nie! Ratuj Takę!
Ja sobie najlepiej chyba radzę... Oła! W pojedynkę. Zdaje się, że Jin zdaje sobie z tego sprawę. Okej, jak tam przemknąć?
Przedostanę się przez mongolskie linie. Zniszczę broń oblężniczą.
Tu widzę Mongołów. Tu widzę Mongołów. O kurde, nie wiem, czy dobrym pomysłem będzie... Ja pierdzielę, ja im wypowiedziałem sam wojnę, to niedobrze. Mam chłopie jaja, nie? Nawet jak na Chińczyka. Dobra, zwijamy. Po prostu przebiegnijmy w tamtym kierunku. Tutaj jest wyjście jakieś do góry. Wyjście, kuźwa. Ale mamy dymną. Mi się wydaje, że odpowiednim... O, właśnie, w momencie rzucenia jej nie będzie w ogóle głupim pomysłem. To jest odwrotnie. Okej. Idziemy dalej. Ktoś jeszcze? Mnie atak- chce mnie atakować? Tam z dołu chyba. Pajacyrki. Pajacyrki. Trzymaj się. <gasps> Ale zepsułem dymną.
Spalę machiny.
Najgorsze jest to, że nie mam już kunai, które by mi się ewidentnie teraz przydały, jak widać. E, to będzie.
Ciężko powiedzieć, co on kuźwa chce od życia. On, on ma i tarczę i... Znaczy to nie jest tarcza, to się nazywało jakoś, tylko ja nie pamiętam teraz. Hepesz? Kurczę, to było albo hepesz, albo hepesz to była jakaś dzida, nie jestem pewny. To mała tarcza taka. Bum i bum. Okej. Eee, co ja tu mam zrobić? Zniszcz, aha. Co on tym mieczem tam pogrzebie, czy co?
Jedna mniej.
Jedna mniej, a podpali. W porządku, może być. Bang. Ty leżysz, chłopcze. Auć. Jeszcze jedna, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Bum. Dobra, jestem wybitym samurajem, chciałem powiedzieć. Niedużo mi rozgrzewki trzeba by... O, było! Żeby tak aż ich łatać tutaj. Bum. Bang. Udało się. Udało się i mamy to. I jeszcze tutaj trzeba zniszczyć. Chyba dwie są, nie?
Przedarli się przez mury. Wciąż możemy ich przepędzić.
Oczywiście, że tak.
Powrót do twierdzy nie będzie łatwy.
Aj, może będzie. Okej. Pójdziemy górą, może się uda. O, ja tu widzę... A nie mogę złapać tego? Ale cringe. Gnoju! Nie zabijałbym cię, gdyby nie to, że pewnie muszę. Pewnie muszę. Dobra. Okej, ciebie pokonam tylko dla, dla pewności, że mi nie będziesz robił pleców. I na razie. Trzymajcie się. Dobra, wpieniacie mnie, gnoje. Masz. Daj tam mi spokój. O cholera, trochę jej przede mną jest. Zostaw ją!
Niech to. To generał Temuge. Chyba jest blisko twierdzy.
Generał Temuge? Nic mi to nie mówi. Powinno? To jest mongolski gnój? E! Na razie. Gnoju, zostaw ją.
No i chowaj się przed strzałami dla mózgu. Na razie. Aha, ty nie chwycisz tak? To chwycisz inaczej. Ktoś jeszcze? Jakiś generał nas czeka. I to chyba coś czuję, będzie jakiś może mini-bosik? Żaden generał mi nie straszny. Zapraszam, gnoj. Oż ty szmato.
Temuge! Wstawaj!
Duch! Chan wynagrodzi mnie za twój łeb!
Jestem Jin Sakai. Uważaj, Temuge. Nie dostaniesz nagrody Chana, jeśli zginiesz.
Szczęśliwy cios! Kolejny ci się nie trafi!
Tak mówisz? No to nie mogę się doczekać w takim razie. O kurczę, dobra, jednak miałeś trochę racji. No niedużo. Widziałeś, jak z karabinu zapierdzielam, chłopie.
Opuśćcie Tsushimę teraz, a może okażę wam łaskę.
Chciałem się podrapać tego wszystkiego. O kurde. Tego się nie spodziewałem. No i fajne to. Jeśli potrafię z tych pozycji korzystać, to naprawdę jestem w stanie taką krzywdę takiemu Mongołowi zrobić.
Zabijałeś wojów w wielu krajach, Temuge. Ale teraz zginiesz.
Nadszedł twój koniec, chłopcze. Czemu Temuge ma mi coś mówić? Na pewno ma mi coś mówić, ale nie jestem pewny co. Auć. Yes! Mogę zgładzić? No to nie tak, że samuraj powinien... Nie no, ma ten...
O kurde! Zgładzenie przywódców pozwala na użycie postawy ducha. Czym jest postawa ducha?
Najeźdźcy! Oto wasz generał! Uciekajcie!
O kur...
Albo to was czeka!
Obciął mu łapy?
Ludu Yarikawy! Zabijcie każdego napotkanego Mongoła! Żadnej litości! Za Yarikawę!
O, <laughs> jak tamten...
Za nimi! Bez litości!
<laughs> Jak tamten ucieka, ja pierdzielę. <laughs> O Boże, co jest? Zabij dość wrogów bez otrzymania obrażeń, by móc przejąć postawę ducha. Spoko. Nie ma problemu. <laughs> Ej, mnie rozbawił tamten żółty, strasznie mnie rozbawił.
Zabić ich!
<laughs> Chodź, gościu, nie bój się.
Zabić się!
Chodź tu, Andrzej.
Przegonić ich! Uciekajcie, tchórze!
Coś tu jeszcze czeka na nas?
Juna! Ocaliliśmy miasto. Teraz pomóżmy panu Shimurze ocalić wyspę.
Nie jesteśmy żołnierzami!
A kto zabił Mongołów? Kto wytrzymał oblężenie? Kto ocalił Yarikawę? My!
Nie możecie tu zostać i czekać na kolejny atak Mongołów!
To nie byli żołnierze. Tylko wy, wojownicy. Możemy pokonać najeźdźców i ocalić wyspę. Ale tylko walcząc razem.
Udało się, słuchajcie, mamy armię, armię rolników, co prawda, ale zawsze to armia. Ciekawy jestem, co ten szogun na to wszystko. Bo on, zdaje mi się, nie pomagał wcale. Siedział pewnie, z, wiecie, zadyszany w tej swojej, kuźwa, dziupli i tyle. Oj, na, do niego doszły słuchy na pewno o tym, co się wydarzyło.
Jin pokonał jednego z mych najlepszych generałów. Moi żołnierze obawiają się, że jest niepokonany. Pokażesz, że się mylą.
Nie obchodzi mnie nagroda za jego głowę.
Nie dbasz już o swoje lojalne słomiane kapelusze?
Jin to najlepszy szermierz na wyspie. Nie mają z nim szans.
Jest wiele sposobów na zabicie wroga. Znajdź jakiś.
A gdyby nie musiał umierać?
Mamy to. Bajarz legend, o co chodzi? Jezu, jaki zmęczony Jin, w cały we krwi. Dalej nie wiem co... Postawa ducha. Aby przejść do postawy ducha, zgładź mongolskich przywódców z, yy, z ukrycia lub zabij dość wrogów bez otrzymania obrażeń. Ale mega mocne to było.
Stało się.
Przywódc... W ogóle ile e, tych achievementów naraz dostałem. Zagrzej do walki wieśniaków z Yarikawy.
Yarikawa dołączy do nas. Wuj zechce usłyszeć dobre wieści.
Udało się. Cześć, koniu. A zaktualizowano dziennik. Krwawy sąd. E, możemy się udać w tym kierunku i to jest tutaj. Obóz pana Shimury. A, dlatego miałem to zamknięte, no bo ja nie mogę się tam dostać w ogóle. W porządku. Ym, słuchajcie, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję pięknie, że oglądaliście. Mam nadzieję, że... Ojej, ruszyłem mikrofon przez przypadek. Ym, mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie oczywiście, tak jak mówiłem na początku, o, o łapce w górze oraz subskrypcji na dole. E, Dziękuję jeszcze raz serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!